Bąbelki tu są, weź to. Panowie, wiecie, o co chodzi? No pięknie. I panowie, po kolei tak, i obojętne, i zaraz tak. Ja mam tu taką substancję, to nie jest gaz do zapalniczek, żeby nie było, tak? To nie jest gaz do zapalniczek. To jest taki gaz, właściwie butan, dokładnie chemicznie nazywając. Z gimnazjum butan ma wzór chemiczny jaki? C? Metan, etan, propan, butan. Zaraz będziecie powtarzać wszystkie. Jeszcze raz. Metan, etan, propan, butan, pentan. Dobrze, skończymy ten eksperyment 4 razy powtórzymy, to się nauczycie. Nalewam butanu C4H10, tak, do probówki. Bardzo podobna substancja też może być używana jako gaz do zapalniczek, tak? Ale mówimy gaz do zapalniczek, a jest ciekły. Nie, nie wybuchnie, będzie się tylko paliło. Teraz pytanie do Was. Czy to jest zimne czy ciepłe tutaj? Jak myślicie? Zimne. Kolega dotknie.
Może wybuchnie! O, jaki dzielny.
Zimne? Zobaczcie, tylko trochę pomacał i już zaczął wrzeć, widzicie? Tak? Czyli wrzenie to inaczej przejście ze stanu.
Magiczne ręce.
Przejście ze stanu ciekłego w stan gazowy. Dobra. Nie? Dużo, widzicie? Mało gazu, dużo tlenu, więc spalanie jakie? Spala się gaz czy ciecz? Ciecz, znaczy tu, no ciecz czy gaz? Gaz. Ciecz czy opary cieczy? No to co? Gaz czy opary cieczy? Opary cieczy i gaz to to samo. No, widzicie? Czubka ma na głowie, ale wie, chłopak inteligencji. Bardzo mi się twoja fryzura podoba, naprawdę bardzo. Więc tak po prostu zachwalam. Teraz, kochani, w takim razie, skoro spala się, zawstydził, nie? Skoro spala się gaz bądź opary cieczy, to ja swobodnie mogę zrobić tak. Prawda? I widzę, i tam osoba od macania, kolega od macania podejdzie za chwilę i sprawdzi.
Idź to pomacaj.
Środowisko kwasowe to będzie roztwór kwasu, którego używaliście. Środowisko obojętne to pewnie będzie. No co macie obojętne w kranie leci? Woda. Woda, brawo. A środowisko zasadowe to roztwór NaOH, tak, na przykład. Ja wam jeszcze te dwie pipetki rozdam, kwasowe już macie. Uwaga. Mieszamy ze sobą określone substancje, czyli krople roztworu oranżu, krople środowiska kwasowego. Teraz jak? Ja wam szybciutko pokażę jak.
Uwaga, uwaga. Umieszczam sobie w mojej tabeli kroplę roztworu oranżu metylowego, tak?
Którym? No tu.
Tam, gdzie macie oranż napisane. Kropelkę oranżu metylowego, ale im się ręce trzęsą. Teraz dalej.